No, próbuję się z panem skontaktować praktycznie któryś tam dzień z kolei. Dostaliśmy w zeszłym tygodniu informację o tym, że nie występują żadne tam u państwa anomalie związane z koronawirusem. Niestety dostajemy coraz więcej informacji od mieszkańców, od pracowników, a powiem nawet od polityków już, pytania, czy coś takiego ma miejsce w waszej firmie. I tutaj mamy też informację o tym, że jest chore małżeństwo, które przebywa w szpitalu, że są tam osoby, które są chore. Chcemy zapytać wprost i bezpośrednio, czy coś takiego ma miejsce?
Jasne. No my, my tutaj żadnej tajemnicy, że tak powiem, nie robimy z tego, co się u nas na zakładzie dzieje. E, jeszcze pod koniec zeszłego tygodnia nie mieliśmy ani jednego przypadku e, stwierdzonego zachorowania. Pierwszy, pojawił się pierwszy przypadek pod koniec zeszłego tygodnia, to był bodajże czwartek wieczór, gdzie się okazało, że pracownik ma po prostu pozytywny wynik testu. No i my jako firma jakby stanęliśmy na rozdrożu, tak? Jak się zachowujemy w tej sytuacji? Zasadniczo moglibyśmy wybrać jeden z trzech scenariuszy zachowania. Scenariusz pierwszy to jest taki, że udajemy, że nic się nie stało i próbujemy maksymalnie, że tak powiem, ograniczyć komunikację z tym e, związaną i, e, i sabotujemy wszelkie, że tak powiem, próby e, e, wyjaśniania, czy mamy osoby chore. Tak? To jest jakby pierwszy scenariusz. Podejrzewam, że znalazłaby się nie jedna firma, która się w ten sposób w tym momencie zachowuje. Drugi scenariusz, i tu podejrzewam, że to jest scenariusz dominujący, że tak powiem, na rynku, jest następujący. Okej, zasadniczo są odpowiednie służby państwowe, są odpowiednie procedury. Jeżeli osoby się czują źle, yy, mają pewne objawy, no to są poinstruowane raz przez media masowe, a dwa też przez informacje rozmieszczone u nas na zakładzie, jak się mają zachować.
Mhm.
Jeżeli ktoś będzie chory, prosimy o kontakt, yy, odsyłamy do domu, no i dalej to już, że tak powiem, wszystko w rękach sanepidu. I to jest scenariusz numer dwa, prawda?
Służb, tak.
I podejrzewam, że znakomita większość podmiotów gospodarczych, zresztą w ogóle instytucji w Polsce funkcjonuje właśnie według tego, tego scenariusza. No i mogliśmy też obrać scenariusz numer trzy. Scenariusz numer trzy po, e, sprowadza się do tego, że traktujemy zagadnienie poważnie i po prostu chcemy wypowiedzieć temu zagrożeniu i tej chorobie, chcemy po prostu wypowiedzieć wojnę. I co to oznacza? To oznacza, że w przypadku, jeżeli mamy osoby, co do których jest uzasadniona obawa, że mogą być chore, z różnych powodów, ja za chwilę powiem, jak my to definiujemy, bo, bo też nie, przecież nie możemy co tydzień testować wszystkich, prawda? Natomiast jeżeli mamy osoby z uzasadnionym podejrzeniem, że są chore, to natychmiast są odsyłane z miejsca pracy, dosłownie natychmiast, w ciągu minut. Jest ustalane, z kim te osoby miały kontakt w ciągu ostatnich dwóch tygodni z załogi. Każda z tych osób jest natychmiast odsyłana do domu i firma wszystkim tym osobom zapewnia no, najwyższej klasy w tym momencie dostępne na rynku testy wymazowe.
Czyli my nie robimy tych testów na przeciwciała, które mają ograniczoną skuteczność, my nie robimy jakichś tam szybkich testów, prawda? My robimy naprawdę te najwyższe.
Ale robicie to jako firma, jako wy, nie sanepid, tylko jako wy to robicie.
Tak. Tak, my, firma Q F G po prostu finansuje prywatnie te testy. Zdarza się, że niektórym osobom robimy testy dwukrotnie. Każdy z tych testów kosztuje kilkaset złotych, także to są duże wydatki dla firmy. Natomiast my po prostu podjęliśmy decyzję, że w ten sposób się będziemy zachowywali, dlatego że no, chcemy, żeby jakby abstrahując od całego wymiaru gospodarczego naszego funkcjonowania, no to my nie chcemy, żeby po prostu pracownicy zarażali swoich bliskich, siebie nawzajem, prawda? Więc, więc podjęliśmy decyzję, że zmierzamy scenariuszem numer trzy. W tym momencie wykonaliśmy już ponad, nie chciałem, przesadziłbym, około trzydziestu testów. Z tego co wiem, to chyba wykonaliśmy dwadzieścia dziewięć testów. Dzisiaj kolejna grupa pracowników jedzie już z takich z testem negatywnym, czyli zdrowych, jedzie ponownie na testy, żeby się upewnić, że po tygodniu od ostatnich testów, że tak powiem, jednak nie pojawiło się u nich jakieś tam zachorowanie. I ze względu na to, że testujemy w sposób tak masowy, ujawniają się pewne przypadki zachorowań, które prawdopodobnie nie zostałyby ujawnione, gdybyśmy nie mieli takiego podejścia jak to, o którym mówię. Mamy w tym momencie łącznie wszystkiego osiem przypadków pozytywnych. Znakomita większość z nich to są osoby zupełnie bezobjawowe, które zostały przetestowane tylko i wyłącznie dlatego, że osoba, że tak powiem, co do której było podejrzenie, że może być chora, wskazała je jako osoby, z którymi miała kontakt. E, Także w tym momencie mamy osiem osób, e, które są...
To są osoby z Pionek? To są mieszkańcy Pionek, czy to może ktoś...
Nie, znakomita większość jest spoza Pionek.
Mhm.
To są mieszkańcy Radomia i innych miejscowości okolicznych podradomskich, nie zbliżonych do Pionek, tylko podradomskich.
Mhm.
No i co więcej, my jesteśmy w kontakcie z Sanepidem. Mamy bardzo jasne, że tak powiem, określoną przez Sanepid ścieżkę postępowania i zachowania się, testowania. Tutaj współpracujemy, jesteśmy dwa razy dziennie w kontakcie, że tak powiem, z osobami z Sanepidu, które muszę powiedzieć, że okazały się bardzo pomocne, bo, bo, bo też nam wyjaśniły, jak niektóre rzeczy robić prawidłowo, kiedy te testy robić, prawda, żeby one miały sens i tak dalej. Także tutaj ta współpraca się bardzo dobrze układa, muszę powiedzieć. Te wszystkie procedury nasze są pod nadzorem specjalistów w związku z tym. No i my też robimy takie śledzenie, kto z kim miał kontakt, kiedy zachorował, co się z nim działo w ostatnich dwóch, trzech tygodniach. No i widzimy, że z Pionek są dwie osoby, sześć osób jest Radom, okolice Radomia. No i też widzimy, że tak naprawdę istnieje podejrzenie wobec dwóch osób, że mogły, że tak powiem, zarazić się na zakładzie.
Tak.
Mogły, podkreślam, nie mamy pewności gdzie, natomiast mogło mieć zdarzenie jakieś pojedyncze, że akurat była rozmowa w bliskiej odległości z osobą, która, co do której później stwierdzono, że, że, że ma koronawirusa. Natomiast w przypadku sześciu osób jesteśmy praktycznie pewni, że to zakażenie nie miało miejsca w zakładzie. Jedna z tych sześciu osób na przykład ma no, bliskiego członka gospodarstwa domowego, który pracuje w służbie zdrowia i miał stwierdzony wynik pozytywny. Inna osoba to jest, że tak powiem, bliski, bliski krewny, tak, pokrewieństwo, jak to się mówi, pierwszego stopnia do tej pierwszej osoby, także tutaj możemy podejrzewać, jak to, jak to zakażenie mogło przebiegać. Mamy takie sytuacje, że mamy dwie osoby, które mieszkają w niedużej miejscowości, gdzieś, że tak powiem, dość daleko i od, od Pionek i też pod Radomiem, a nie bezpośrednio w Radomiu. Więc jeżeli są takie osoby, pracują w zupełnie różnych obszarach w firmie, nie mają w firmie ze sobą styczności i obie są chore, no to też można podejrzewać, że pewno gdzieś tego wirusa złapały po prostu u siebie w miejscu zamieszkania, no raczej. I takich osób, tak,
Czyli podsumujmy, że generalnie są to osoby, no, poza tymi dwoma, to są, to są mieszkańcy spoza Pionek. Teraz mam takie pytanko, jak to się właśnie przekłada na pracę właśnie w samej firmie?
tak.
Chodzi mi o to bezpieczeństwo, jak to wygląda dzisiaj, tak? Po tym, jak pierwsze te dane dostaliście po tych badaniach z zeszłego tygodnia.
Hmm.
Jakie procedury zostały wprowadzone na samym terenie zakładu już?
Okej. Znaczy pewne procedury zostały wprowadzone na początku marca jeszcze, tak? Tutaj, tutaj my jesteśmy jakby częścią międzynarodowej organizacji, jeżeli chodzi o nasz kapitał właścicielski, więc takie bardzo jasne instrukcje i wymogi, które należy bezwzględnie wdrożyć, przyszły do nas po prostu centralnie na samym początku marca. I to już był szereg, że tak powiem, tutaj procedur. No począwszy oczywiście od rzeczy najbardziej oczywistej, ale też jednocześnie, szczerze mówiąc, najbardziej potrzebnej i najbardziej e, skutecznej, czyli po prostu dokładnego informowania pracowników. E, jak się mają zachowywać, jak się mają nie zachowywać, kto jest zagrożony, prawda, jakie są objawy i tak dalej, i tak dalej. Także pierwsza oczywista rzecz to żeśmy momentalnie zaczęli jeszcze na początku marca wszystkich pracowników informować. Następnie wprowadziliśmy szereg dodatkowych, dodatkowych obostrzeń i reguł. Każdy pracownik ma zmierzoną temperaturę na wejściu do zakładu. Każdy pracownik ma obowiązek meldować w przypadku, jeżeli jakkolwiek się źle poczuje. Każdy, każde miejsce, w którym pracownicy przebywają, każde klamki, które są dotykane często, prawda, każda, każda, każda taka powierzchnia, gdzie, gdzie ci pracownicy, że tak powiem, gdzie jest przepływ pracowników, jest dezynfekowana kilka razy dziennie. Niektóre miejsca są dezynfekowane, dezynfekowane nawet siedem razy dziennie.
Od, od samego początku pracownicy mieli zalecenie, żeby pracować w maseczkach. Od dwóch tygodni to zalecenie jest już bezwzględnym wymogiem. Każdy pracownik, czy to w biurze, czy to, czy to bezpośrednio na produkcji, ma obowiązek cały czas być w maseczce. Jest to uciążliwe i jest to też jakby, no, wiele osób odczuwa z tym dość poważny dyskomfort, w związku z czym wprowadziliśmy to jako obowiązkowy nakaz po prostu w momencie, kiedy to się już okazało konieczne. Każdy pracownik na produkcji ma tak zwaną przyłbicę, tak? Czyli ma ten taki plastikowy ekran, który ma, który ma go, który ma go zabezpieczać.
Mhm.
Od dwóch czy od trzech tygodni chyba przyłbice funkcjonują w tych wszystkich miejscach, gdzie pracownicy pracują blisko siebie. Natomiast, natomiast od tego, od początku tego tygodnia, czyli od tygodnia, przyłbice mają mieć wszyscy pracownicy. Jeszcze w marcu wszystkie osoby, wszyscy pracownicy biurowi, którzy tylko mają taką możliwość, zostali skierowani na tak zwany home office, czyli pracę zdalną z domu. Także tych regulacji, tych, no ja już nie, nie mówię o oczywistych rzeczach, jak na przykład to, że gości nie przyjmujemy z zewnątrz, prawda, i sami też nigdzie tam nie jeździmy na, na spotkania, o ile to nie jest absolutnie krytyczne. Także tych obostrzeń i regulacji jest dość dużo. W zasadzie mm, trudno mi wymyśleć albo znaleźć gdzieś w prasie czy w informacjach specjalistycznych jakiekolwiek dodatkowe zalecenia, których my byśmy nie wprowadzili.
Czyli rozumiem, że wszystkie te obostrzenia, zalecenia, które są wprowadzone zarówno przez ministerstwo, przez sanepid, przez wszystkie służby, są wprowadzone na terenie całej firmy. To teraz proszę mi powiedzieć, bo dzisiaj pan powiedział, że kolejna część, grupa pracowników jedzie na testy, część z nich będzie miała powtarzane te z zeszłego tygodnia, czy rzeczywiście się nie powtórzą lub czy rzeczywiście podtrzymane są wyniki te negatywne.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądała praca w najbliższych tygodniach lub ewentualnie czy grozi wam, nie wiem, zamknięcie części zakładu, części produkcji, jak to wygląda w praktyce na najbliższe dni?
Mhm. No my, my oczywiście jesteśmy w sytuacji, która nie jest dla nas komfortowa. Ta sytuacja nie jest komfortowa dla, dla, dla firmy już jakby od samego początku tej epidemii, dlatego że część naszych odbiorców to są takie, takie podmioty jak restauracje, prawda, bary, hotele, czyli ten tak zwany segment HoReCa. Oczywiście te wszystkie, te wszystkie punkty w całej Europie, a firma Q F G eksportuje dziewięćdziesiąt procent swojej produkcji do Europy Zachodniej, wszystkie te punkty gastronomiczne w całej Europie są praktycznie pozamykane. W związku z czym duża część, duża część naszych klientów, że tak powiem, też od nas no, nie, nie ma, nie ma możliwości, żeby składać nam zamówienie. Na szczęście naszej firmie udało się bardzo szybko i tutaj, że tak powiem, yy, był to olbrzymi wysiłek całej załogi, udało się bardzo szybko przestawić tą produkcję na ten segment taki, powiedziałbym, sieci handlowych. Czyli o ile nasze produkty w dużym stopniu jeszcze kilka miesięcy temu szły na przykład do restauracji, o tyle te podobne produkty, czy ta produkcja jest kierowana do sieci supermarketów, czy, czy innych sklep, sieci sklepów detalicznych.
E, oczywiście było, wiązało się to z dużymi dla nas problemami, wyzwaniami i też konsekwencjami, dlatego że rentowność tych sklepów jest niższa niż, niż sieci restauracji. Natomiast, natomiast można powiedzieć, że zasadniczo chyba sobie z tym wyzwaniem poradziliśmy. E, teraz z kolei mamy jakby taką drugą falę e, problemów, z którymi się borykamy, no właśnie w związku z zachorowaniami i z tym, że tak jak opowiadałem, obraliśmy scenariusz numer trzy, czyli po prostu maksymalnie testujemy, izolujemy, sprawdzamy, żeby z tym wirusem po prostu aktywnie walczyć, a nie tylko po prostu czekać, co się będzie działo. To powoduje, no, że w tym momencie ja mam kilkadziesiąt osób niedostępnych. Część z tych osób, jak przejdzie, jak dzisiaj na przykład przejdą testy, potwierdzą się wyniki negatywne, czyli potwierdzi się, że te osoby nie są chore, no to w najbliższym czasie już wróci ta produkcja, prawda?
Zdrowie.
Natomiast my nadal będziemy monitorować sytuację, nadal będziemy testowali, nadal wolimy przetestować niż nie dotestować, prawda? Więc możliwe, że, możliwe, że kolejne, kolejni jacyś pracownicy będą, ale czy to podejrzani, czy to bezobjawowo na przykład znowu okaże się, że są nosicielami tego wirusa i w jakichś obszarach znowu będziemy mogli mieć utrudnienia, tak samo jak mamy teraz, w związku z tym, że kilkudziesięciu osób, czyli dużego procenta załogi nie ma. Natomiast, natomiast znowuż jest to jakieś tam wyzwanie, z którym sobie, z którym sobie jak na razie radzimy i, i, i nie widzę, że tak powiem, no z wyjątkiem jakichś kompletnie katastrofalnych scenariuszy, nie widzę raczej takiego zagrożenia, żebyśmy sobie mieli nie poradzić. Szczerze powiedziawszy, to wyzwanie i ten kryzys jest dla nas też szansą, żeby, że tak powiem, wiele rzeczy w firmie usprawnić, mówiąc wprost. Żeby zwiększyć elastyczność zatrudnienia, w sensie takim, że zwiększyć kompetencje pracowników, żeby mogli pracować na różnych stanowiskach pracy, prawda? Czyli żeby zwiększyć tą taką wzajemną zamienialność e, pracowników. E, jest to dla nas okazja, żeby poprawić, że tak powiem, mm, poziom świadomości pracowników odnośnie tego, jak pracować z poszczególnymi maszynami, prawda? Taką wiedzę techniczną, żeby trochę pogłębić i szereg innych różnych usprawnień. Także niejako sytuacja wymusza na nas, żeby no albo płynąć, albo się utopić. No podjęliśmy decyzję, że chyba jednak będziemy płynąć, w związku z czym, w związku z czym te zmiany, które teraz wprowadzamy też organizacyjne, w procesach produkcyjnych, w przygotowaniu załogi, w podziale tej pracy, organizacji tej pracy, one powodują, że my mimo tego kryzysu pracujemy na trzy zmiany na dobę. Więc produkcja jest, odbywa się praktycznie na sto procent możliwości.
Czyli praktycznie <clears throat> zakład pracuje w normalnym trybie, znaczy w prawie nazwijmy to normalnym trybem, bo ciężko to nazwać normalny tryb. Większej, większego zagrożenia jako takiego nie ma, są procedury wszystkie prowadzone tak, jak powinny być. Ja mam takie pytanko dotyczące, czy możemy liczyć jako w sumie mieszkańcy, bo państwo jesteście jednym z większych pracodawców na terenie naszego miasta i chyba stąd te obawy głównie wynikają, jeśli chodzi o tą chorobę, na kolejne ewentualne komunikaty, że jeżeli coś wydarzy się nadzwyczajnego, otrzymamy od państwa właśnie być może za pomocą wideo, nawet konferencji albo rozmowy lub zwykłego maila, taką informację, że jednak skala się zwiększa lub coś jest nie tak? Czy możemy na coś takiego liczyć jako i redakcja, i oczywiście mieszkańcy?
Znaczy my nigdy nie robiliśmy i nie robimy jakiejś tajemnicy, prawda, z tego, co się dzieje u nas na zakładzie. Pracownicy też, no i tak jak mówię, pierwsze zachorowanie zostało stwierdzone w zeszłym tygodniu, no tak naprawdę w piątek, tak?
W zeszłym tygodniu, tak.
To był czwartek wieczór, więc z punktu widzenia pracowników to był piątek.
Tak, bo my chyba bodajże w czwartek dostaliśmy od Państwa informację o tym, że nie ma zachorowań. Z tego co pamiętam,
Dokładnie tak.
Mhm.
tak było.
Dokładnie tak. I my, my wtedy po prostu jeszcze żadnego tego zachorowania stwierdzonego nie mieliśmy. I dosłownie kilka godzin chyba po, po, po tym, jak tą informację do Państwa przekazaliśmy, okazało się, że no, jeden, jeden z pracowników przesłał informację, że miał test robiony, on akurat miał robiony test przez Służbę Zdrowia, jeszcze nie przez nas. I, i dosłownie kilka godzin po tym komunikacie dostaliśmy informację, że jednak mamy pierwszy, pierwszy, pierwszy pozytywny wynik tego testu na COVID. Natomiast my nie robimy żadnej tajemnicy z tego, co się u nas jakby dzieje. Pracownicy też dostali informację wczoraj, taką bardzo już, że tak powiem, wyczerpującą. My też nie chcieliśmy no, co trzy dni wysyłać informację jeden chory, dwóch, pięciu, prawda, żeby, że tak powiem, napięcie tylko rosło jak u Hitchcocka. Zorientowaliśmy się, jak wygląda sytuacja, zdiagnozowaliśmy te ośrodki zapalne potencjalne, osoby z tych ośrodków wyizolowaliśmy, wysłaliśmy na testy, wiemy, na czym stoimy, przesłaliśmy w tym momencie formalną informację do pracowników i też w tym momencie mogę po prostu już o czymś konkretnym rozmawiać z panami. Jeżeli coś się by działo, że tak powiem, dramatycznego, czy wyjątkowo ciekawego, no to, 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 to też nie będziemy z tego robili tajemnicy. Znaczy ja mam taką jedną refleksję, czy przemyślenie, które, którym, które chciałbym przekazać, którym chciałem się podzielić. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wygląda produkcja produktów spożywczych, z tego, jakie są wymagania sanitarne na co dzień, abstrahując już od jakichkolwiek zagrożeń epidemiologicznych, prawda? Też no, musicie panowie nam wierzyć na słowo, ale po prostu jakieś konkretne fakty, czy jakby było jakieś tutaj niedowierzanie, my jesteśmy w stanie pokazać, czy rachunki, czy, czy procedury, które zostały wdrożone i tak dalej, że firma w tym momencie przede wszystkim postawiła na bezpieczeństwo pracowników, nawet kosztem, no naprawdę już nie chcę mówić jakich kwot miesięcznie, prawda, i te wszystkie zabezpieczenia.